Dzień dobry Państwu. Dziś przedstawię Wam historię i genezę legendarnej postaci z serii Gothic, czyli Bezimiennego. Sam jestem fanem przygód tego bohatera i dziś postaram się przypomnieć, a niektórych nawet zapoznać z jego historią. Grałem dawno i mam nadzieję, że zbyt wielu błędów nie popełnię. No dobra, lecimy. Przygody naszego bezimiennego bohatera poznajemy w momencie, kiedy trafia do Górniczej Doliny, która za sprawą dekretu króla Myrtany stała się kolonią karną. Ewidentnie nasz protagonista coś przeskrobał. Dosłownie chwilę przed zrzuceniem w głąb doliny bohater otrzymuje tajemniczy list od arcymistrza magów ognia Pyrokara. Ma go przekazać magom znajdującym się w Górniczej Dolinie. Pierwszym napotkanym jegomościem jest Bullit i jego świta. Tego spotkania Bezi raczej nie może zaliczyć do udanych. Zostaje po prostu napadnięty. Z pomocą przychodzi mu Diego, ówczesny przywódca cieni i jego przyszły przyjaciel. Staje się on przewodnikiem naszego bohatera po Górniczej Dolinie. Podczas podróżowania Bezimienny zaprzyjaźnia się również z Miltenem, magiem ognia, Lesterem, chorym typem z sekty, który nie zdaje sobie sprawy z tego, w co tak naprawdę wierzy i czego jest wyznawcą, i Gornem, najemnikiem z nowego obozu. Powoli, stopniowo Bezi zaczyna poznawać świat i zaliczać kolejne zadania w nowym środowisku. No i jakoś trzeba przetrwać. O jego dokonaniach usłyszał najwyższy guru w obozie bractwa, do którego należał Lester. Guru imieniem Y'Berion bardzo pragnął poznać naszego bohatera. Kiedy w końcu doszło do spotkania, wielki mistrz starał się przekonać naszego bohatera, że już kiedyś się spotkali. Bezi jednak nie był w stanie sobie przypomnieć owego spotkania. Y'Berion zatem zleca bohaterowi poszukiwania kamienia ogniskującego. Za pomocą kamieni ogniskujących została stworzona magiczna bariera w Górniczej Dolinie. Jakby co. Podczas poszukiwań Bezi znajduje nowicjusza imieniem Nyras, który pierwotnie otrzymał to samo zadanie. Uczeń zdobył kamień, ale został opętany. Owładnięty szałem chciał zabić naszego bohatera, jednak Bezi okazał się silniejszy i Nyras poległ. Zadanie zostało wykonane. Niestety, bractwo nie potrafiło zogniskować mocy zawartej w kamieniu. Potrzeba było czegoś więcej. Następnie Cor Kalom zleca Beziemu przyniesienie starożytnego almanachu oraz jaj pełzaczy. Gdy protagonista zabija królową pełzaczy w starej kopalni, zostaje sowicie nagrodzony i ostatecznie awansuje. Na wskutek jego dokonań dochodzi do wielkiego przywołania. Po tym akcie Y'Berion stawał się coraz słabszy. Oddział Straży Więziennej nie wracał z wyprawy na cmentarzysko orków. No, generalnie w obozie bractwa nie działo się za dobrze. Kor Angar, czyli przywódca strażników w bractwie, wysłał Bezimiennego na owe cmentarzysko. Okazało się, że w wyniku ataku orków zginęli wszyscy wysłani tam wcześniej strażnicy. Przeżył tylko jeden, Bal Lukor, jeden z guru bractwa. Lukor wraz z Bezimiennym kontynuują zadanie. Razem zagłębiają się w starożytne zapiski na jaskiniach i grotach. W pewnym momencie Lukor również rzuca się na naszego bohatera. On też został opętany.
Bezi ponownie wychodzi z całą z opresji i pokonuje opętanego guru, po czym wraca do obozu bractwa. Kor Angar od razu informuje go, że wielki mistrz umiera. Bezi próbował uratować wielkiego guru, lecz kompletnie bezskutecznie. Na domiar złego okazało się, że tajemnicza istota, w której ów bractwo tak mocno wierzyło, jest prastarym demonem. Wtedy nastąpił rozłam i podział obozu bractwa. Cor Kalom zebrał kompanów, którzy dalej wierzyli w owe bóstwo, nazywane Śniącym, i wyruszyli na jego poszukiwania. Kor Angar za to wysyła Beziego do magów wody, informując go przy tym, że Y'Berion przed śmiercią wierzył, iż może to właśnie magowie wody opracują plan ucieczki z kolonii karnej. Bezi bez wahania wyrusza do nowego obozu, gdzie magowie stacjonowali. Dowiedział się, że ich przywódca, arcymag wody Saturas, planuje zniszczenie magicznej bariery przez wysadzenie wielkiego kopca magicznej rudy. Gdy już zebrano odpowiednią ilość magicznej rudy, magowie wody wysyłają Bezimiennego na poszukiwania kamieni ogniskujących, aby mogli wykorzystać ich moc do wielkiego wybuchu. Tym razem, z pomocą swoich przyjaciół, udaje mu się zdobyć wszystkie kamienie. Zanosi je Saturasowi. Ten prosi go, aby spotkał się z magami ognia w starym obozie i nakłonił ich do wspólnego przeprowadzenia rytuału wysadzenia magicznej rudy. Niestety, docierając do starego obozu Milten, mag wody zaprzyjaźniony z naszym bohaterem, informuje naszego protagonistę, że reszta magów ognia została wymordowana, a sam stary obóz został zrównany z ziemią. Diego, który również urzędował w starym obozie, oświadczył dodatkowo, że tamtejsi strażnicy wyruszyli w stronę wolnej kopalni, która należała do nowego obozu, chcąc po prostu ją zdobyć. Samego Bezimiennego za to uznali po prostu za zdrajcę. Saturas na wieść o śmierci magów ognia prosi Bezimiennego o odnalezienie pewnego tajemniczego i potężnego nekromanty imieniem Xardas. Bezimienny ponownie wyrusza ku przygodzie. Po licznych potyczkach udaje mu się w końcu odnaleźć wieżę tajemniczego maga. Xardas po wysłuchaniu planów dotyczących bariery stara się wyjaśnić naszemu bohaterowi, że wysadzenie kopca rudy owej bariery wcale nie zniszczy. Według niego jedynym sposobem na pokonanie tego czaru jest magia demonów, a kluczem do sukcesu jest wygnanie śniącego z tego świata. Bezimienny u Xardasa poznaje tylko część historii o mrocznym demonie i aby poznać ją w pełni, udaje się do cytadeli orków, gdzie przebywa wygnany już Urkshak, będący niegdyś orkowym szamanem. Docierając na miejsce, Bezi pomaga orkowemu szamanowi w walce z napastnikami, po czym poznaje resztę historii o śniącym. Niestety, nasz bohater zostaje zmuszony do odwiedzenia miasta orków, w którym znajduje się świątynia demona. Aby przejść obok orkowych strażników niezaatakowany, musi posiadać przy sobie pewną broń, którą nazywano Ulumulu.
Niestety innej możliwości nie ma. Sam Bezimienny, mimo że był już naprawdę potężny, nie byłby w stanie stawić czoła wszystkim orkom w orkowym mieście. Posiadanie tego oręża było według orków oznaką niezwykłej siły, dzięki czemu zyskiwało się ich szacunek. Bezi stwierdził, że musi tę broń mieć. Aby zdobyć jednak tę broń, musi udać się do orkowego niewolnika, Tarroka, który potrafi ową broń stworzyć. Sam jednak jest w niewoli strażników starego obozu, którzy przecież obecnie zajmują wolną kompanię i dosyć no, nieprzychylnym okiem patrzą na naszego bohatera. Ale spokojnie, z pomocą swojego przyjaciela Gorna Bezimiennemu udaje się wybić tamtejszych strażników i skontaktować się z orkowym niewolnikiem. Ten wykuwa dla niego pożądaną broń. Bezi ma swój bilet do orkowego miasta. Bez większych problemów przechadza się po orkowej mieścinie, kierując się prosto do świątyni demonów. Po drodze eliminuje kolejnych przeciwników, nieumarłych i ludzi Cor Kaloma. W świątyni znajduje tajemniczy miecz zwany Urizielem, a następnie staje do pojedynku z ostatnim orkowym szamanem, który jest odpowiedzialny właśnie za przywołanie śniącego. Podczas walki bohater zdaje sobie sprawę, że nie ma żadnych szans. Jego rywal jest nieśmiertelny, więc ratuje się ucieczką i zmierza prosto do wieży Xardasa. Słysząc to, co wydarzyło się w świątyni, nekromanta stwierdza, że tylko miecz Uriziel będzie w stanie zabić mrocznego szamana. Niestety sam miecz po wielu latach stracił swą moc i trzeba będzie go ponownie naładować. Xardas wziął na siebie przygotowanie magicznego zaklęcia, które miało przywrócić moc potężnego miecza. W tym czasie nasz bohater wyrusza do pierwszej wieży nekromanty. Odnajduje tam zbroję runiczną i kamień teleportacyjny, który po użyciu przenosi go do starego obozu. Trafia do świątyni magów ognia. Rozpoczyna się walka z pozostałymi strażnikami i ich przywódcą Gomezem. Bezi pokonuje wszystkich. Znajduje klucz do lochów, w których przetrzymywany jest pewien kowal imieniem Stone. Ten wzmacnia zbroję runiczną naszego bohatera, a Bezi wraca do wieży Xardasa. Nekromanta zdołał już przygotować czar. Potrzeba będzie jeszcze magicznej rudy i maga, który zdoła odczytać zaklęcie. Bezimienny więc wyrusza do nowego obozu w celu zdobycia zebranej przez magów wody magicznej rudy, której będzie potrzebował do zasilenia Uriziela. O pomoc prosi swojego przyjaciela Miltena, zdając sobie sprawę z tego, że w pojedynkę trudno będzie mu wykonać powierzone zadanie. No Milten oczywiście zgadza się pomóc naszemu bohaterowi, jednak w czasie rytuału magowie wody odkrywają całe zajście. Jedyne co pozostaje to ucieczka. Bezi szybko opuszcza nowy obóz i kieruje się prosto do świątyni Śniącego. Tym razem z nową bronią i pancerzem udaje mu się pokonać ostatniego szamana. Kiedy to szaman zginął, Bezimienny zmierza do kolejnej komnaty, gdzie nieoczekiwanie czeka już na niego Xardas. Mroczny mag wyjaśnia mu, że aby wygnać śniącego z tego świata, musi przebić mieczami szamanów pięć serc w tamtejszych kaplicach. Po tych słowach nekromanta nagle mdleje, a nasz bohater odwiedza główną komnatę śniącego. Na miejscu okazuje się, że Kalom i jego ludzie zdążyli już obudzić mrocznego demona. Rozpoczyna się ostateczna walka. Mimo licznych demonicznych prób Bezimienny pokonuje Kaloma i jego ludzi, aby stanąć oko w oko z bestią. Dzięki Urizielowi śniący zostaje pokonany. Otwiera się ogromny portal prowadzący do innego wymiaru.
Śniący powoli zostaje wessany do innego świata, jednak ostatnim tchem przyzywa siły ciemności. Nikt jeszcze nie wie, co to oznacza. I jeszcze. Chwilę później demon znika, a magiczna bariera upada. Górnicza dolina jest wolna. Wszyscy mogą się z niej wydostać. Co było dalej? Kogo wezwał śniący? Co się stało ze skazańcami? Jeżeli graliście, to doskonale wiecie. Jeżeli nie, to <laughs> zawsze zagrać możecie. Być może jednak chcielibyście posłuchać o dalszych losach Bezimiennego w takiej formie. Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie ocenić materiału. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie. Hej!